Czekasz, aż frytki się upieką, żeby móc wrzucić do frytkownicy kurczaka? Nie czekaj! Kup frytkownicę polskiej marki Kernau z dwiema misami i upiecz dwie pieczenie na jednym ogniu. Dwie niezależne komory ustawiono pionowo, więc oszczędzasz miejsce na blacie, a zyskujesz pełną swobodę pieczenia. Funkcja SYNC Finish pozwala przygotować dwa różne dania tak, by były gotowe w tym samym czasie. Z kolei SYNC Cook idealnie sprawdza się przy większych porcjach. Identyczne ustawienia w obu komorach pieczenia dają te same idealne efekty. Pycha! Do tego dziesięć gotowych programów, trzy tysiące watów mocy i sygnał przypominający o przemieszaniu frytek. Ktoś spóźnia się na obiad? Użyj funkcji podgrzewania. Wszystko obsługujesz wygodnym panelem dotykowym, a zawartość sprawdzisz dzięki wbudowanemu oświetleniu L E D. To nowy poziom gotowania bez tłuszczu od Kernau. Urządzenia szukaj na max elektro kropka p l i w sklepach Max Elektro w Twoim mieście.